Wróciłem, skurwysynu. Wróciłem! Co według ciebie ludzie najczęściej źle rozumieją w temacie motywacji?
What do you think most people get wrong about motivation?
They think that maybe once I get it, I'm gonna hold on to it.
Myślą, że jak już ją zdobędą, to będą ją mieć na zawsze.
It's nothing is permanent.
Nic nie jest trwałe.
Nothing is permanent.
Nic.
And a lot of times you have to learn to perform without motivation.
Bardzo często trzeba nauczyć się działać bez motywacji. Ludzie myślą, muszę być zmotywowany, żeby trenować, uczyć się, być lepszym.
And that's what people think. They think I need to have this motivation to work out, to study, to be better.
A jak tej motywacji nie mają, to po prostu nic nie robią.
So if they don't have it, they just don't fucking do it. And that's where you fail.
I tu właśnie ponoszą porażkę. Musisz nauczyć swój umysł funkcjonować znacznie dalej niż sięga motywacja.
You have to learn to train your mind well beyond motivation. If you have motivation, that's great.
Jeśli masz motywację, no super, to jak rozpałka do ognia.
That's some kindling to the fire. All it takes is a little bit of fucking spark to burn the whole forest up.
Ale żeby spalić cały las, wystarczy iskra.
But motivation, you have to learn to exist without it.
Motywacja? Naucz się żyć bez niej.
You have to learn to be, you have to be your best self when you're least motivated.
Musisz być najlepszą wersją siebie wtedy, kiedy masz jej najmniej.
Well, where do you go to? You wake up on a morning, it's cold, it's wet, it's dark, you've got no cartilage in your knee.
A co, gdy się budzisz? Zimno, mokro, ciemno, kolano bez chrząstki, gadasz i gadasz.
Keep talking. You're just a bitch.
Jesteś pizdą.
You're, you're honestly, and that, that's not me trying to be some after school special shit.
Serio. I nie mówię tego, żeby brzmieć jak z jakiegoś programu edukacyjnego.
You really are a bitch. I know there's a whole bunch of people with that right there.
Naprawdę jesteś pizdą. I
That fires me up.
wiesz co? To mnie nakręca.
That makes me fucking happy, what you just said.
Coś takiego mnie jara.
That brings joy to my life right there.
Dlaczego?
Why?
Bo wiem, ilu ludzi ma potencjał, ale nie ruszy dupy z kanapy.
'Cause I know there's so many people that have the ability and just refuse to get off that couch, refuse to study a few more hours, refuse to go deeper, to go further.
Nie chce się uczyć godzinę dłużej. Nie chce sięgnąć głębiej.
And that's I gain the advantage. It's so easy to be great nowadays, my friend, 'cause most people are weak.
I właśnie tam zdobywam przewagę. Bo dziś łatwo być wielkim, bo większość to słabiaki.
Most people don't wanna go that extra mile. Most people don't wanna find that extra 'cause it sucks.
Nikt nie chce dać z siebie więcej, bo to boli, bo to samotne.
It's miserable. It's lonely. And so many people just want it the easy way.
Większość chce wszystko na łatwiznę, ale przepraszam, tak nie działa życie.
It, I'm sorry, man. It's not. So what they start to do is they build this narrative of it's okay.
I co robią? Tworzą narrację, że jest okej.
When the narrative should be, you need to fucking work harder.
A prawda jest taka, że musisz zapierdalać.
You need to fucking discipline your mind better.
Musisz zdyscyplinować swój umysł.
We need to help people more than just saying it's okay.
Przestańmy ludzi tylko poklepywać i mówić, że wszystko jest okej. Nie jest okej, że nie chcesz pomóc samemu sobie.
It's okay that you're not fucking willing to fucking help yourself out. That's not okay.
To nie jest okej.
It's not okay. It's not acceptable.
To nie do przyjęcia. I choć to twoje życie, jeśli dla ciebie to okej, to ja mówię nie.
Even though it's your life, if that's, if, if that's acceptable, that's unacceptable. And there's a lot of people in this world, me included, that if I accepted that, I wouldn't be anywhere.
Gdybym ja to zaakceptował, to by mnie dziś tu nie było. Czaisz? Celem jesteś ty.
Motherfucker, the purpose is you.
Codziennie się budzę i nie chce mi się nic robić.
We forget that. Every fucking day I wake up and I don't wanna do some fucking shit.
I pytam siebie, chcesz dziś być pizdą?
I'm like, okay, man, do you wanna be a bitch today?
Chcesz chodzić cały dzień z tą świadomością, że mogłeś, ale nie zrobiłeś?
Do you wanna feel like a little bitch? Do you wanna walk around all day knowing that you could, but you didn't? So I, I, it's perform without purpose.
Trzeba działać nawet bez celu, kiedy nie masz przed sobą żadnych zawodów, planów, nic.
You have to learn how to get up and do shit when you ain't got no fucking five K, no ten K, nothing.
Twoje życie to pieprzona nędza.
Nothing exists. Your life fucking sucks.
You're in the fucking dungeon.
Ale co?
But guess what, motherfucker? I'm still going to get it.
Nadal wstajesz i robisz swoje.
Because when that time comes, the time is gonna come.
Bo przyjdzie dzień, kiedy cel się pojawi.
When that purpose is there, you'll be ready.
I wtedy będziesz gotowy. To twoje życie.
The extra years of shit to deal with in life.
Jedyny sposób, żeby przez to przejść, to zmierzyć się z tym samemu, bo ten świat jest ciężki, naprawdę ciężki.
And the only way to overcome it is for you and you alone to face it. Because this world we live in is tough. It's tough. It will beat you down.
Zniszczy cię. To najlepszy przeciwnik, jaki istnieje.
The world and the life that we live in is awesome.
Znajdzie twoją słabość i przywali tam bez litości.
It will try to take you out. It will, it will find your weakness and it will fucking just hammer you.
It's like a personal curse.
To jak osobista klątwa.
hundred percent.
Dokładnie.
Being ashamed is one of the biggest things that kill people in their minds, kill them from moving forward.
Wstyd to jedna z największych rzeczy, które zabijają ludzi. W ich głowach zabijają postęp.
I'm ashamed of myself. Don't ever be ashamed of anything you've done in your life.
Ludzie się wstydzą, ale nigdy się nie wstydź tego, co zrobiłeś.
Face it, fix it, make it better.
Stań z tym twarzą w twarz.
You have to do your best work when you're the least motivated.
Napraw to. Zrób z siebie coś lepszego.
So those days you don't wanna do it, guess what you gotta do?
Twój najlepszy wysiłek pojawia się wtedy, kiedy masz najmniej motywacji.
You gotta suck it the fuck up and do it. Stay hard.
Gdy ci się nie chce, właśnie wtedy musisz wstać i zapierdalać.
You're lazy. You know exactly what to do. It just sucks doing it.
Twardo. Jesteś leniwy.
It sucks to do it.
Doskonale wiesz, co robić.
There's no fucking passion.
Tylko że to boli.
There's no fucking motivation.
Nie ma pasji, nie ma motywacji, nie ma Boże, jak ja to kocham.
There's no, oh my God, man, I fucking, this is, no.
Nie, to codzienne działanie.
It's every day of your life just doing.
Codziennie i tyle.
sixteen.
No dalej, siedemnasty.
Come on. Get it.
Nie znasz mnie, synu.
seventeen. They don't know me, son.
Gdzie ta pasja, gdy ważysz sto czterdzieści kilo?
Where's passion when you're three hundred pounds?
Osiemnaście.
They don't know me, son.
Nie znają mnie, synu.
Where's the motivation when you can't read and write?
Gdzie ta motywacja, gdy nie potrafisz czytać ani pisać?
Get it. nineteen.
Dawaj.
Where is it?
Dziewiętnaście.
So how did this happen?
Nie znają mnie, synu.
twenty-one. Yeah, get it again.
Gdzie ona jest? Jak to się stało?
I just fucking did.
Dwudziesty pierwszy.
I just did.
No, dalej jeszcze raz.
Yeah.
Po prostu to zrobiłem.
twenty, you got some more in you.
Dwudziesty.
That's why there's a lot of average.
Masz coś w sobie. Dlatego jest tyle przeciętności.
And it makes me so fucking mad.
I mnie to tak wkurwia.
Every day I walk this earth and I see average all over the fucking place.
Codziennie chodzę po tym świecie i widzę przeciętność wszędzie.
And they wanna ask me, how did you do it?
A potem pytają, jak ty to zrobiłeś? Czekaj, chcemy to zobaczyć.
Come on, we wanna see it. Good, twenty-two.
Dobrze.
Who's gonna carry the boat in the lawn?
Dwudziesty drugi. Kto poniesie tę łódź, co?
Can't tell you how, 'cause you're not gonna fucking, you're not gonna do it.
Nie powiem ci, jak to zrobiłem, bo i tak tego nie zrobisz.
But don't be mad when you're laying there in your fucking bed, when you're in the fucking hospital, seventy, eighty, ninety years old, you're thinking,
Ale nie miej pretensji, gdy leżysz w łóżku w szpitalu, masz siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt lat i myślisz, czuję, że czegoś nie zrobiłem.
like, I didn't fucking do something. 'Cause you did. You didn't do it. You didn't do shit.
Bo nie zrobiłeś, nie zrobiłeś nic.
This has to be in you.
To musi być w tobie.
Something in you has to wake up.
Coś w tobie musi się obudzić.
And usually the only person that can wake it up is you.
I najczęściej tylko ty możesz to, to w sobie obudzić.
How bad do you want this?
Jak bardzo tego chcesz.
If it's as bad as you wanna live, breathe, or sleep, whatever the hell it may be, I can work with you.
Jeśli tak bardzo, jak chcesz oddychać, mogę z tobą pracować. Ale większość ludzi nie chce aż tak bardzo.
A lot of people, most people don't want it that badly, which is why they always ask the question, man, how did you get to where you are?
I dlatego pytają, jak ty to zrobiłeś?
You know how to do it.
Doskonale wiesz, jak być mną, ale nie chcesz tego zrobić.
You know exactly how to be me or how to be me.
I nie mam czasu, ani energii, żeby cię do tego zmusić.
You don't wanna do it. So I can't make you do it. And nor do I have the time or energy To force you into that place that I know you have to be to do it.
To nie kwestia szczęścia. Może odrobina, ale to szczęście pojawia się dopiero wtedy, gdy się zarżniesz robotą i wpakujesz się w sytuację, gdzie szczęście może się zdarzyć.
There's no luck in this game, man. There may be a little bit of luck, but the luck happens after you bust your ass and you put yourself in that lucky situation. Luck doesn't happen.
Ale najpierw musisz tam dojść.
You put yourself in that situation where luck might fucking happen. And that's what people don't know. But to get there, luck ain't gonna happen. You have to put yourself in that situation, man. People talk about discipline and fucking determination and fucking, you know, repetitions and all this shit.
Ludzie gadają o dyscyplinie, determinacji, powtórzeniach, konsekwencji. Ale odpadają, bo mają głowy pełne gówna.
Consistency. Why people fall off the wagon so often is because their mind is full of shit. There's no room in that mind for discipline.
Nie ma tam miejsca na dyscyplinę,
There's no room for consistency.
na konsekwencje.
They may do it once or twice, but then the mind takes over like cluttered fucking garage comes in, and then it's like a circuit breaker, man.
Zrobią coś raz, może dwa, ale potem ich zasrany umysł przejmuje stery, przeciążony bezładem jak zwarcie w skrzynce.
A circuit breaker just overloaded fucking sparks.
I wtedy bum.
I'd rather you hate me and get better than like me and stay the same.
Wolę, żebyś mnie nienawidził i się rozwijał, niż mnie lubił i dalej stał w miejscu.
A lot of us are full of shit.
Wielu z nas to kłamcy.
I was one of those people back in the fucking day.
Ja też taki byłem. I czasem nadal jestem.
And sometimes I'm still full of shit. We think that we're working our ass off, working hard.
Myślimy, że ciężko pracujemy. Trenujesz miesiąc i nie widzisz efektów.
You know, we've been working out hard in the gym for a month, but we haven't seen any results.
I już masz doła.
So we get all fucking down and poopy pants and shit. You study for thirty minutes for a fucking test, and you didn't do as well as you thought.
Uczyłeś się trzydzieści minut i test ci nie poszedł? Czego się spodziewałeś?
What the fuck do you expect?
Nie wkładasz wystarczająco dużo pracy.
You're not putting in the work. You have to do more.
Musisz robić więcej.
You gotta stop telling yourself that you're doing enough.
Przestań wmawiać sobie, że robisz wystarczająco.
In life, it's never enough until you feel this overwhelming feeling of shit, man.
To nigdy nie jest wystarczająco, dopóki nie poczujesz: kurwa, pracuję ciężej niż wszyscy, robię więcej.
I'm out working the crowd. I'm out working everybody. I'm doing more. It's not until then, once you get there, that's when you fucking know you've done enough.
I dopiero wtedy wiesz, że zrobiłeś wystarczająco.
Stay hard. There's no hacks, bro.
Nie ma skrótów, bracie.
It's you against you.
To ty kontra ty.
You against you.
I jeśli tego nie rozumiesz, masz problem.
And if you misunderstand that, you have a real problem.
Mogę zrozumieć, że nie pojmujesz mnie biegającego z gołą klatą, wrzeszczącego pieprzyć to, ale jeśli nie rozumiesz tego, co mówię teraz, to problem jest w tobie i nie chcesz go rozwiązać.
A real problem. I can understand you misunderstand me running down the street, shirt off, fuck this, yeah, yeah. I can, I can get it. I get it. If you misunderstand what I'm saying right now today, the problem is you. And you don't wanna fix it. You will never understand what is wrong with me.
Nigdy nie zrozumiesz, co jest ze mną nie tak i dobrze, bo to znaczy, że jestem we właściwym miejscu.
And that's why I'm so fucking glad you don't, 'cause I'm in the right fucking spot. When people don't understand you anymore, you're in that spot of obsession and drive.
Kiedy ludzie cię już nie rozumieją, to znaczy, że jesteś na poziomie obsesji i determinacji, gdzie mówią, co z nim nie tak.
Where people are like, what the fuck is wrong with this guy? I don't wanna talk to you, man, 'cause you're not gonna get it.
I wtedy wiem, nie chcę z tobą gadać, bo i tak nie zrozumiesz.
Think about how many years, months, hours, seconds, days, all that shit you have wasted on people who suck the fucking life out of you.
Pomyśl, ile lat, miesięcy, godzin, sekund zmarnowałeś na ludzi, którzy wysysali z ciebie życie. Jednym z moich największych błędów było to, że przez lata starałem się zadowalać innych kosztem siebie.
Yeah. One thing I did wrong in my life was I tried for so many years to please people. And I did it at the expense of myself.
Dziś jest dobry dzień, żeby się pozbyć tych skurwysynów.
Today's a good day for you to go through and shit can those motherfuckers. Shit can those motherfuckers who only call you when they fucking need something.
Tych, co dzwonią tylko, gdy czegoś chcą.
Shit can those motherfuckers who can't get over shit, who continue to bring up shit from the past, who can't move forward.
Tych, co nie potrafią odpuścić i ciągle wracają do przeszłości. Życie jest krótkie.
Life is short. Life is precious.
Życie jest cenne. Spędzaj je z tymi, których kochasz, z prawdziwą rodziną, prawdziwymi przyjaciółmi.
Spend that time with the people you love, the people you want to give that time to. Real friends, real family.
Reszta? Oni tylko zużywają powietrze, którym oddychasz, a ty tego powietrza potrzebujesz, żeby być twardym.
Everybody else, they're just sucking up the air you breathe. You need that motherfucker to be hard. Stay hard.